Kierowców jest mało, dlatego że nie ma systemowego sposobu na to, aby zapewnić dostęp kierowców do rynku pracy. Kiedyś z wojska rokrocznie wychodzili młodzi ludzie z prawem jazdy kategorii C i oni rozpoczynali pracę w zakresie, w charakterze kierowcy. Obecnie wojsko już funkcjonuje na, na zupełnie innych zasadach. W związku z tym ktoś musi kształcić, więc ponieważ to, kształt, to szkolenie kierowcy jest bardzo drogie, kosztuje ponad dziesięć tysięcy złotych, więc ten ciężar tych wydatków albo biorą na siebie pracodawcy, albo powinno wziąć państwo. Nominalne zapotrzebowanie roczne przekracza trzydzieści tysięcy pracowników na trzydzieści tysięcy wolnych miejsc pracy każdego roku. Bo mamy do czynienia ze, z wymianą kadrową, z wymianą pokoleniową, więc trzydzieści tysięcy przy, w normalnej sytuacji. Dzisiaj mamy brak około stu tysięcy kierowców.
Wiemy, znamy ten problem i szukamy rozwiązań, ale on jest rozbity na kilka resortów, czyli tu trzeba znaleźć wspólną politykę wsparcia dla polskich przewoźników w zatrudnianiu, przekwalifikowaniu, w szkoleniu kierowców.
Mamy do czynienia tutaj z, taki, z taką próbą przerzucenia kosztów na y, samych przewoźników. My dzisiaj nie jesteśmy w stanie y, zająć się kształceniem kierowców. My chcemy zatrudnić takich, którzy, których nam prawo zezwala, a mianowicie takich, którzy posiadają już szkolenie wstępne, którzy po, posiadają certyfikat kwalifikacji, którzy mają spełnione wszystkie warunki do tego, żeby od jutra siąść za kierownicę samochodu i wykonywać pracę kierowcy.
Oczywiście my jesteśmy otwarci na tym i z tych wszystkich instrumentów, które są w urzędach pracy, żeby można było korzystać. Potrzeba, myślę, w tej chwili taki na, na gorąco jeszcze więcej liczby spotkań z urzędami pracy i przedsiębiorcami i pracodawców, aby no, pokazać, jakie, jakie są możliwości skorzystania z tego, bo są niepokojące dane, że z liczby, którzy przeszkolonych kierowców tylko pięćdziesiąt sześć procent podejmuje pracę, czyli tu jest jakiś błąd.